Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i plany, jakie miałem na dzisiaj, pójdą na, dnie, na dni następne, ponieważ wykryto sprzed paru dni popijawę Michnika vel Schechtera. O co chodzi? Chodzi o to, że zgodnie ze starym powiedzeniem trzeba wiele zmienić, aby nic się nie zmieniło. Nasze pseudoelity trzeciej R P i pół oraz jedna trzecia, jedna piąta dalej załatwiają sprawy tak, jak to robiły w Magdalence i w następnych spotkaniach, które Magdalenkę, które po Magdalence nastąpiły, czyli od osiemdziesiątego ósmego dziewiątego roku to samo. Sposób podziału majątku w kraju oraz wpływów odbywał się przy, na imprezach przy suto zakrapianym alkoholem sposobie prowadzenia rozmów i imprez. Woda lała się strumieniami, krótko mówiąc, żarcie było oczywiście drogie i dobre. I w ten sposób nasza pijacka banda byłych ubeków oraz licencjonowana opozycja zdrajcy, i to samo i dzisiaj, tylko że już trzydzieści lat starsi, układają plan, co robić, jak zawłaścić kraj, jak oszukać swoich przeciwników, jak ich wyeliminować i jak okraść całe społeczeństwo. Jedyne, co się zmieniło, to to, że czas już zabrał pewnych aktorów spektaklu, jak Czesia Kiszczaka, jak Wojtusia Jaruzelskiego i Jurcysia Urbana. No, siedemdziesięcioośmioletni Michnik vel Schechter, potomek stalinowców oraz brat przyrodni jednego ze stalinowców, którego już nie ma, dalej y, uczestniczy w tego typu spotkaniach, gdyż tylko tego się nauczył i mówi swoim kolegom z dzisiejszych partii rządzących, do niedawna jeszcze opozycyjnych, do roku wstecz, y, troszkę ponad, i y, rozmawiają o tym właśnie, jak utrzymać się przy żłobie. Y, rozmawiają oczywiście, jak już mówiłem, w, pomiędzy strumieniami lejącej się wódki, drogiego żarcia i y, pełnej y, gamy wulgaryzmów. Widać, krótko mówiąc, po zachowaniu, że to są elity bandyckie, takie jakie były zawsze, nic się nie zmieniło, jak mówię, tylko po niektórych upomniała się biologia. Należy to napiętnować tych ludzi, wyeliminować kompletnie z życia krajowego i wtedy dopiero, oraz ich następców, i wtedy dopiero możemy mówić o jakiejkolwiek reformie kraju. Jeśli oni dalej będą brać udział w tak zwanym reformowaniu kraju, to my się nigdy z niczym nie zreformujemy i dalej będziemy tylko tracić czas, a oni będą na nas dobrze żyć i nas rabować. Dlatego nie dajmy się im znowu zwieść, nie dajmy się znowu na piękne słówka i obietnice nie wiadomo czego oszukać. To są dalej ci kłamcy z krzywymi mordami, zwyrodnialcy, pijacy i zboczeńcy.
z Magdalenki i z innych tego typu spotkań. Jedyna jest tylko różnica, że doszły do nich ich następne pokolenia, a niektórzy starsi uczestnicy tych yy, działań z poprzednich lat, między innymi ci, których wspomniałem, zostali zwinięci z tego świata przez biologię i nic więcej. Pamiętajmy, kim są ci ludzie i nigdy nie zapominajmy. Jak widzimy, oni się tylko starzeją, ale ich sposoby działania się nie zmieniają, co jest też plusem, ponieważ wiemy, jak yy, przewidzieć ich następne kroki i jak im przeciwdziałać. Tylko musimy myśleć i nad sobą pracować. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.